Potrafisz rozróżnić, czy ktoś na ciebie patrzy uśmiechając się, czy, czy wzrok ma agresywny.
Tak, po kącikach, tak, tak.
Widzisz, dokładnie.
No, twarz ma całą mimikę elastyczną.
To zwierzę rozróżnia w naszym wzroku nasze emocje dziesięć razy lepiej.
Hmm.
Dlatego tak musimy unikać tego patrzenia w oczy, dlatego że one się tego boją. My mamy drapieżny wzrok, my jesteśmy drapieżcami, mamy oczy z przodu głowy, one mają roślinożercy z boku.
Hmm. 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 Ze mną jest Andrew, Andrew Frąszczak. Today we're gonna talk about horses. Zostańcie z nami. No dobrze, to cześć wszystkim. E, Igor Leśniewski z tej strony, Igor Leśniewski z tej strony. Ze mną jest e, Andrzej Frąszczak. Jesteśmy dzisiaj razem na dworze, w dworze w Mysinku i porozmawiamy sobie dzisiaj trochę o świecie koni i kontakcie pomiędzy e, ludźmi i właśnie tymi szlachetnymi istotami. Jesteś, Andrzej, behawiorystą konnym w pewien sposób, można to tak określić.
Można tak powiedzieć, tak.
Ale czy jesteś też na przykład psychologiem dla tych zwierząt w pewien sposób? Tak sobie się zastanawiałem, czy można to tak skategoryzować.
No myślę, że myślę, że można i nawet trzeba chyba, bo, bo generalnie ucząc się końskiego języka, podchodzimy do nich od strony tej psychologicznej właśnie, czyli uczymy się swoich zachowań takich, żeby koń nas rozumiał i my, żebyśmy wiedzieli, co koń nam w danym momencie chce przekazać i powiedzieć, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Czy chce powiedzieć nam, żebyśmy spadali i nie ma ochoty z nami rozmawiać, czy ma ochotę powiedzieć, jestem dzisiaj do twojej dyspozycji, możesz ze mną dzisiaj sobie po, przyjemnie popracować.
Mhm. Czy to jest twoje rzemiosło hobbystyczne, czy pracujesz w tym na co dzień jako zawodowy psycholog koński?
E, To znaczy, ja się tego wszystkiego nauczyłem z takiego, z takiej przyczyny, że jeżdżę, zajmuję się końmi ponad trzydzieści lat dobrze, ale wcześniej nieznane mi były te e, zasady poprawnych relacji z koniem.
Mhm.
E, pewnym trzynaście lat temu kupiłem sobie konia, który po, postanowił powiedzieć mi, że e, spróbuj nauczyć się mojego języka, bo inaczej się nie dogadamy.
Mhm. Postawił sprawę jasno.
On mi to, tak, postawił, to była klacz, która postawiła sprawę jasno i robiła to w ten sposób, że łamała mi palce u nóg, depcząc mi, mnie przednimi swoimi kopytami. To naprawdę.
I autentycznie złamała ci palec?
Tak, tak, dwa razy złamała mi palec u prawej nogi i raz u lewej nogi. Ja zastanawiałem się, dlaczego ona to robi, a ona, a ona myślałem, że to przypadek.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chciałem sobie nawet kupić takie buty yy, fabryczne z takimi wkładkami metalowymi.
Mhm.
Największy błąd, jaki można zrobić, bo jednak koń waży trochę i ta metal jakby tak pękł w tym bucie, no to po palcach zupełnie.
Mhm.
Przeszedłem przez wszystkie szczeble tam tych edukacji u niego i w tej szkole i, i, i uczyłem się też u innych trenerów, bo to jest y, To nie jest, tego nie można skończyć, to nie jest szkoła podstawowa, że się kończy osiem klas i koniec, tak?
Mhm.
To się było...
No tak jak z psychologią, to się cały czas można rozwijać, pewnie odkrywać kolejne rejony.
Tak, to dok- <laughs> dokładnie te zwierzęta uczą nas, każdy koń jest inny, one nas uczą ciągle czegoś nowego. Im lepiej je znamy, tym lepiej dostrzegamy e, różne inne fajne rzeczy, których, o których nam nawet najlepszy, najlepszy trener nie powie.
Mm. Mm.
Nie ma takiej możliwości po prostu, tak? Bo to jest ocean, to jest wielka głębia tego, co one w danym momencie pokazują.
Właśnie miałem zapytać Ciebie też, czy rozwijasz cały czas tą wiedzę i na przykład przekazujesz ją dalej innym osobom, żeby, żeby o tych koniach uczyć się coraz więcej, znać je i, i, i coraz to lepiej z nimi współżyć.
No tak, to tak właśnie działa, że im więcej wiesz, tym więcej chcesz wiedzieć. Niestety, to tak działa tutaj w tym układzie, bo ja już y, doszedłem do takiego etapu, kiedy nie umiem żyć bez treningu, bez pracy z koniem, a najlepiej to robię ucząc ludzi.
Mhm.
Bo tak naprawdę ludzie mówią, trenuj, chciałbym, żebyś mi wytrenował konia. No ale koń wszystko umie. To ty musisz się nauczyć, ja ciebie mogę wytrenować, muszę, musisz się nauczyć tego, w jaki sposób powiedzieć koniowi, żeby on wiedział, o co tobie chodzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo jeżeli mu powiesz, hej koniu, chodź do mnie, to dla niego nie jest żadna informacja. Ale wiemy, że konie reagują na różne sygnały dźwiękowe. Szkoda dzisiaj, że nie zostało to fajnie otwarte, tak? Kiedy ja zagwizdałem na to zupełnie obce stado i te konie tu przybiegły.
Ale mogę potwierdzić, że tak się stało i może nam się jeszcze uda <laughs> zrobić tego dubel, jak będzie, będzie okazja. No dobrze, a czy dużo jest takich osób jak ty, w, chociażby u nas w Polsce, które przekazują tą wiedzę i uczą młodych, jak po prostu postępować z tymi zwierzętami, żeby nie zrobić im krzywdy? Czy, czy to jest środowisko, które dopiero co się rozwija, czy...
I no, to jest bardzo, bardzo nowe środowisko. Tych ludzi chcących się uczyć i chcących poznawać coś nowego jest naprawdę niewiele, tak? My, znaczy generalnie my, no, trenerzy tego tak, tak zwanego szeroko pojętego naturalu, ludziom się wydaje, że natural to, są, to jest coś takiego, że tam jeżdżą na tych kantarkach sznurkowych i tak to wygląda. To jest myślenie, to jest, to jest myślenie po końsku, tak? To jest nauka jakby powrotu do natury, do, do pierwotnego kontaktu człowieka z koniem.
Mhm.
Przecież kiedyś nie było tego całego sprzętu jeździeckiego, nie było tych wędzideł, nie było tych, tych uprzęży, tego wszystkiego.
No dokładnie.
Ktoś, a jednak jeździli, na przykład chociażby Indianie, którzy nie mieli o tym zielonego pojęcia, kradli konie Hiszpanom, którzy je przywieźli do, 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 na kontynent północnoamerykański, czy tam środkowoamerykański, i po prostu jakiś tam kawałek linki gdzieś na głowę i, i ten koń nagle okazuje się, że da radę jeździć bez y, tego oprzyrządowania, które było wtedy w tych czasach bardzo drastyczne, bo ludzie nie chcieli się uczyć, więc kawał metalu w pysku, jeszcze bardzo ostry, a może jeszcze z jakimiś kolcami, żeby ten koń był bardziej posłuszny, bo one tak naprawdę u nich łatwiej jest Pójść na, na łatwiznę i nauczyć konia poprzez strach, poprzez ból, poprzez te wszystkie rzeczy, które jak, jak i, jak i w relacjach z innymi zwierzętami, tak?
A jednak jeździli. Indianie na przykład. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Chociażby jacyś tam tre, treserzy w cyrkach czy gdzieś, ja nie wiem, słyszałem, jak uczą zwierzęta przy pomocy elektrowstrząsów, różnych innych rzeczy.
Dlatego jest ten, ten zawód na wymarciu, bo źle do tego podchodzą. I podobnie jest też z chociażby tymi atrakcjami, które są w popularnych turystycznych miastach, jak na przykład Zakopane.
No właśnie.
Czy takie osoby są, nie wiem, szkolone teraz? Czy na przykład udzielasz się też jako e, przeciwnik, czy osoba, która po, po, stara się gdzieś zmienić warunki e, traktowania tych zwierząt? Czy to w ogóle coś takiego istnieje? To mnie ciekawi, to już tak
To jest tak, że to nie jest, to nie jest takie proste.
trochę poza tematem. No.
Dlatego, że przy dobrym traktowaniu konia, mówimy chyba o tych, o to miałeś na myśli, żeby o tych, którzy na Morskie Oko jeżdżą tymi furami, tak? Tak niby przeciążon, przeciążonymi furami.
Na, na przykład. Właśnie jak to wygląda od podszewki.
Ja, ja nie wiem, mnie się wydaje, że koń ma odpowiednią y, siłę do tego, żeby wóz, na którym siedzi dziesięć osób, spokojnie na to Morskie Oko przeciągnąć tam i z powrotem.
Mm.
Jeżeli ten koń jest dobrze odżywiany, jest to koń odpowiedni, czyli ma odpowiednio dużo siły, jest odpowiednio wytrenowany, to nie ma z tym żadnego problemu.
Mhm.
Nie powinno być żadnego problemu. Nie chcę mieć tutaj wyrażać swojej opinii na temat, czy, czy może są ludzie, którzy są nastawieni wyłącznie na zysk i chcą, żeby ten koń przeciągnął ten wóz, nie wiem, dwadzieścia razy dziennie i to już jest ponad jego siły.
Mm.
Być może tak jest.
Mhm.
Ja tego nie wiem. Ja byłem na Morskim Oku raz i szedłem na piechotę, więc i to nie dlatego, że szkoda mi było konia, tylko chciałem się po prostu przejść i tyle.
A czy takie osoby korzystały kiedyś z nauk od ciebie?
Tak, yy, to znaczy wiem, że kiedyś w Zakopanem yy, yy, szef Akademii Jeździeckiej Jeździectwo Naturalne Bez Tajemnic zorganizował kursy właśnie dla tych, tych górali, którzy, którzy świadczą te usługi.
Mhm.
Czy oni z tego wynieśli
Coś.
coś, czy nie? Tego nie wiemy. No być może, że zawsze gdzieś tam się tą iskierkę czegoś, jakieś, jakaś lampka zapali i, i, i zmienimy stosunek takiego, takiego kogoś do, do swojego zwierzęcia. I to fajnie, i to może wystarczyć.
Mhm. Mhm.
Tak?
Wróćmy teraz trochę do psychologii tych koni. Już odejdźmy od tych problemów naszego świata i pogadajmy sobie o, o samym koniu. Czy yy, po tylu latach zaobserwowałeś na przykład jakieś podobieństwa w naszych, w naszych zachowaniach, w psychologii człowieka i konia, albo czy na przykład koń ma coś w sobie wyjątkowego, czego właśnie człowiek nie posiada? Może jest jakaś taka ciekawostka, którą mógłbyś nam mi tutaj sprzedać?
No, no to banalnie prosta historia jest, tak? My ludzie bez przerwy coś kombinujemy w naszych relacjach, tak?
Mm.
Staramy się zabłyszczeć, staramy się wyróżnić jakąś korzyść przede wszystkim z tego, jak już nie umiemy się wyróżnić intelektem, to może się ubierzmy inaczej, jakoś atrakcyjnie.
Mieć jakąś korzyść z czegoś. Mhm. Mhm.
No zróbmy coś takiego, żeby zaistnieć, tak? Konie mają zupełnie inne podejście do tego. Jest nawet takie powiedzenie jednego z mentorów, że e, e, konie tym się różnią od ludzi, że nie obstawiają ludzi. E, prawda? Bo ludzie obstawiają konie chociażby na wyścigach, tak? I, i, i już, to już służy jakiejś rywalizacji. A tutaj nie ma żadnej rywalizacji. Tu jest tylko hierarchia stadna, nie ma wrednych koni.
Mhm. Mhm.
Nie ma e, koni, które kombinują i w sposób taki właśnie lawirowa, lawirowania jakiegoś wejdą na wyższą pozycję w stadzie.
Mhm.
On tą pozycję musi uzyskać wytrwałą drogą buduj-, budow-, budowaną przez tego konia przez wiele, wiele, wiele lat, tak?
Mhm.
Zanim stanie się bardziej pewny siebie, bardziej dorosły, kiedy inne konie zaczną chcieć widzieć w nim przywódcę.
Mhm.
Na tym to polega.
Czyli musi sobie zapracować na to.
Natomiast, natomiast w społeczeństwie <laughs> ludzkim to wygląda trochę inaczej, tak? No, im kto większy cwaniak, tym albo ma duży budżet, tym, tym szybciej gdzieś osiągnie coś i zaczyna zarządzać innymi.
Budżet ma. Mhm. Mhm.
Czy on to robi dobrze, czy niedobrze, to trzeba zapytać ludzi. Natomiast mhm. koń od razu powie i od razu da do zrozumienia, czy on chce z tobą pracować, czy nie chce z tobą pracować.
Mhm.
Albo będzie zaciekawiony, przyjdzie. Jeżeli twoja energia będzie bardzo taka odpowiadająca koniowi, to koń bardzo chętnie posłucha, co masz mu do powiedzenia.
Mhm.
Jeżeli przyjdziesz do konia z taką otwartą, wycią-, wypiętą klatą, z dużą, spojrzysz mu w oczy i pokażesz mu, ja ci zaraz pokażę, to już mu nie pokażesz, bo za chwilę go nie będzie.
Spojrzysz mu w oczy. Mhm. Mhm.
On, on, on nie chce pracować z kimś, kto ma takie bardzo duże pokłady niefajnej energii.
Mhm.
Bardzo wiele, a szczególnie kobiet, przepraszam, to nie jest szowinistyczne absolutnie, ale prowadziłem swoje stajnie i wiem, że, że tak to jest. E, może, może rzeczywiście nie kobiety, ale ludzie, którzy pracują w, w korporacjach i mają napięte stosunki w pracy, są przepracowani, popełniają tego typu błąd, że przyjeżdżają do konia, żeby się odstresować. No nic gorszego nie można zrobić właśnie.
Mhm. Koń to czuje.
Koń, to, koń odmawia współpracy wręcz, jest niechętny do współpracy z osobą, która ma za duże napięcie takie nerwowe.
Mm. Mhm. Mhm.
Przyjeżdżasz do konia, to się wyluzuj. Koń uwielbia pracować z osobą, która nie ma żadnego problemu w tym momencie, żadnego napięcia, żadnych złych myśli.
Mhm.
No tego typu rzeczy, tak. Dlatego one są takie fajne, kiedy się wie, dlaczego one robią to, co robią.
Mm. A czy to prawdą jest, że y, konie tak generalnie mają y, większą awersję do mężczyzn niż do kobiet? Czy to stereotyp? Bo tak słyszałem.
To jest, to jest stereotyp, aczkolwiek zdarzają się takie sytuacje, kiedy konie e, Szczególnie klacze e, mają złe doświadczenia z mężczyznami.
Mm.
Wynika to z tego, że jednak w tych stajniach obsługa jest głównie tak zwanych stajennych, prawda, i tych, tych innych osób, które bezpośrednio z końmi pracują, jest głównie męska ze względu na to, że jest to ciężka praca. I ci ludzie niestety potrafią koniowi przylać, przywalić łopatą czy, czy jakimś drągiem i tak dalej.
Mm.
A ponieważ konie mają rewelacyjny węch, mężczyzna i kobieta mamy inne zapachy, prawda, inne, inne P H i tak dalej.
Inne P H, wszystko.
I konie doskonale rozróżniają, że to jest mężczyzna, to jest kobieta. W związku z tym i jesteśmy też bardziej energetyczni.
Mhm.
I one też to wyczuwają. Jeżeli ma złe doświadczenia, to potem rzeczywiście może być sytuacja, że do kobiety podchodzi, a do, do mężczyzny niechętnie, tak?
Mhm.
Albo wręcz nawet wrogo.
Mhm.
Aczkolwiek wrogość nie jest w ich charakterze. One, one wrogie tak naprawdę do natury, do nikogo nie są. Dopiero kiedy się je sprowokuje nieumiejętnym zachowaniem, no to wtedy koń, ponieważ ma dużo siły, więc potrafi czasami pokazać, że wie, gdzie kopnąć, tak? I naprawdę trzeba na to uważać, dlatego że one są arcymistrzami, jeżeli chodzi o trafianie.
Mhm.
To jest Neymar, że tak powiem, w końskiej skórze, <laughs> tak? On dokładnie wie, że jeżeli przyceluje między oczy, to trafi między oczy, dlatego że drapieżca, czyli jak na przykład wilk w naszych relacjach, tak? Koń nie kopie po to, żeby pokazać swoją dominację czy przewagę. Koń kopie po to, żeby zabić. Zabić drapieżcę, tak? Pozbyć się go, bo się go boi. Ze strachu to robi.
No tak, odruch obronny.
Dlatego tak wielu ludzi ginie, dlatego że głównie te kopnięcia są skierowane w głowę. Może nie tak wiele, ale, ale jeżeli już, tak?
Mhm.
Poza tym one podejmują decyzję błyskawicznie, w ułamku sekundy i yy, no i niestety, jak mamy pecha, zrobiliśmy coś nie tak, no to, to mamy, mamy pecha. Nikt, w sensie tak, nie fart, kompletny nie fart.
P H w sensie nie fart, niefortunność. <laughs> Bo przed chwilą mówiliśmy o innym P H, także...
Tak. Innym pechu. <laughs>
No to słuchaj, jeśli masz takie doświadczenie też behawioralne, tak świetnie kopią, może warto jakąś pomyśleć o jakiejś drużynie piłkarskiej, coś, coś, jakiś nowy sport wprowadzić.
Mhm, jasne.
Też myślę, że to, to, tego brakuje koniom, żeby jeszcze kolejną rozrywkę sobie ludzie znaleźli względem ich.
No dokładnie, no.
Wiem, że pewnie...
Dlaczego tak się stało, jak się stało, jest taka anegdota, nie wiem, czy ją dobrze przytoczę, ale e, e, szedł sobie przez las koń, jeleń i żubr, powiedzmy, tak?
Mm. Mm. Mm.
I napotkały człowieka i człowiek wyciągnął z kieszeni marchewkę i wyciągnął rękę z marchewką i tylko koń tą marchewkę wziął, tak?
Podszedł. Mhm.
No i dzisiaj mamy, ma ten problem, że jeleń i żubr sobie chodzą po lesie i nikt im głowy nie zawraca, chyba że jakiś myśliwy może, e, który chce go tam któregoś ustrzelić, a koń niestety został naszym, e, mam nadzieję, że w niedługim czasie będzie można powiedzieć, że wyłącznie partnerem, tak?
Mhm. Mhm.
Partnerem we współpracy, a nie narzędziem przymusu czy narzędziem do pracy, tak?
A nie poddanym. Mhm.
Do wykonywania pracy.
Mhm.
No, świat idzie w tym kierunku i uważam, że bardzo dobrze, bo to jest tak i ta, ta, i ta empatia nie tylko do ludzi, ale i do zwierząt jest fajna, naprawdę fajna i myślę, że jest bardzo też pożyteczna dla tych, dla tych zwierzaków.
Tak, jeśli chodzi o traktowanie zwierząt.
No.
Mhm. Bo w Polsce nie ma już dzikich stad, ale gdzieś w Europie
Są, są, są dzikie stada. Jest oczywiście.
poważnie biegają jeszcze po Polsce?
Tutaj jest taki na Pomorzu Drawskim, na Pojezierzu Drawskim jest taki bardzo sympatyczny skądinąd facet, nazywa się Marek Serafin i prowadzi takie, to nie jest żadna reklama oczywiście, ale muszę powiedzieć, żeby ktoś zainteresowany wiedział, gdzie trafić, tak?
Mhm. Mhm.
To jest agroturystyka U L i on jest pasjonatem, on ma kilkanaście hektarów, czy kilka, kilkaset, kilkadziesiąt hektarów, a może kilkaset hektarów, trudno mi powiedzieć, nie oceniam tego areału chyba prawidłowo, gdzie ma w tej chwili stado liczące prawie sześćset koni, które żyją dziko.
Wow. Mhm.
Zupełnie dziko, tak? Same sobie tworzą wewnętrzne stada, yy, oddzielnie są ogiery, które tam potem z-, walczą sobie w okresie rui o klacze i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
One żyją zupełnie dziko. Akademia J N B T odławia dwa razy do roku dziesięć dwanaście takich dzikich ogierów i prowadzi z nimi tam takie weekendowe szkolenie polegające na tym, że to jest y, takiego konia można w ciągu trzech dni spokojnie zajeździć.
Mhm. W jaki sposób zajeździć?
Metodami naturalnymi. No w takim sensie, że założyć mu siodło i wsiąść na niego.
Okej, bo, bo zajechanie kogoś to jest odbierane wiadomo źle.
To jest, no, no tak, zajeździć w sensie jeździeckim, a nie zajeździć w sensie, w sensie wykorzystania.
Tak, tak. <laughs> Już się bałem.
Tak. No tak to wygląda. Więc to, to jest niesamowite e, przeżycie i wrażenie, kiedy wchodzi się do takiego rondpenu, czyli takiego okrągłego pomieszczenia, które po polsku się nazywa lążownik albo e, no, lążownik, tak, chyba głównie, które jest zabudowane dechami do wysokości trzy i pół metra.
Mhm. Mhm.
Chodzi o to, żeby koń niczego nie widział i wchodzisz tam do środka z dzikim, przyprowadzonym z łąki ogierem, tak?
Mhm.
Który y, nie jest chętnym zwierzęciem do tego, żeby rozpocząć jakąkolwiek edukację, tak?
Domyślam się.
Więc musimy do tego podejść po końsku, zaproponować mu przywództwo i partnerstwo.
Mhm.
Będziesz w moim towarzystwie bezpieczny. Proponuję ci to. Chcesz skorzystać? Skorzystaj. Nie chcesz? Dam ci spokój. Nie mam wpływu innego na to, żeby konia zmusić. Mówi, ty, będziemy jeździć, tak?
Mm.
No to koń to
Na takich koniach też pewnie świetne doświadczenie można zyskać i odkryć też kolejne jakieś strefy ich psychologii.
rewelacyjne. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Jest coś na przykład coś, o czym mógłbyś jeszcze mi powiedzieć jako taką ciekawostkę, bo wiem, że już rozmawialiśmy o tym jeszcze poza kamerami, że na przykład patrzenie koniom w oczy powoduje, że mogą, możemy je zdenerwować, ponieważ mamy drapieżne spojrzenie, o czym nie, nie, nie spodziewałem się, że może mogą mieć groźne spojrzenie, ale rzeczywiście konie odbierają to inaczej. Nie wiedziałem o tym, że konie nie, nie, większość koni nie zdaje sobie sprawy, że ma tylne nogi. <laughs> To mnie zaskoczyło naprawdę.